Ale powiedzcie, kto powinien uczyć komunikacji klinicznej? Jakie tutaj trzeba mieć predyspozycje, czy też wykształcenie konkretne?
Mhm.
Kto to powinien być?
Mhm. Na pewno pracownik opieki zdrowotnej, który jest wykształcony w kierunku świadczenia pracy w tejże opiece zdrowotnej. Czyli może to być lekarz, może to być pielęgniarka, fizjoterapeuta czy psycholog, natomiast on musi odbyć odpowiednie kształcenie w tejże dziedzinie, ponieważ w Polsce nie jest nauczane jeszcze, sama komunikacja kliniczna raczkuje nauczanie, a nie mamy studiów, nie mamy kursów przygotowujących do tego, jak nauczać, w jaki sposób oceniać
Mhm. Mhm.
i w jaki sposób później dawać studentom feedback, co należy poprawić.
Mhm.
To jest bardzo ważne, żebyśmy te wszystkie elementy mieli zdefiniowane. Stąd na przykład my sięgnęłyśmy po wsparcie do Międzynarodowego Towarzystwa do Spraw Komunikacji w Opiece Zdrowotnej, ponieważ oni zaczęli to robić, między innymi oni.
Mhm.
Tam są osoby, które zaczęły to robić na świecie jakieś tam te trzydzieści lat temu i mamy, mamy możliwość korzystania z ogromnej bazy, z bazy narzędzi, które zostały stworzone. Zresztą na stronie towarzystwa to wszystko się znajduje, ale też to tam są osoby, które też opracowywały, w jaki sposób kształcić tych, którzy później mają kształcić.
Mhm.
To jest zupełnie odrębny styl, sposób kształcenia.
Myślę, że to też jest moment, żeby powiedzieć i nazwać to, że sam fakt skończenia studiów psychologicznych czy medycznych nie czyni z tej osoby os-, trenera umiejętności komunikacji i co więcej, nawet przepracowanie dwudziestu czy trzydziestu lat w opiece zdrowotnej też nie czyni nauczycielem.
Ności. Mhm.
Daje niesamowite doświadczenie, znajomość perspektywy, kontekstu, ale, ale trzeba zdobyć kompetencje, tak.
Ale trzeba zdobyć określoną wiedzę.